Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Spore. W poprzednim odcinku nasza faza plemienia, no tutaj się rozwinęła jak jasny gwint. Możemy już mieć dwanaście jednostek e, w naszym plemieniu, dwanaście wybitnych jednostek oczywiście. Ja na chwilę zapauzuję, zanim tego wstępa tutaj nie zacznę. No i cóż, no i zabiliśmy dwa plemiona, dzięki temu udało nam się właśnie awansować, mamy już toporki, pochodnie, e, mamy mało jedzenia, ale musimy teraz troszkę, pojawiło się nowe plemię, e, mam, musimy teraz troszkę tego jedzenia nazbierać, żeby móc e, najzwyczajniej w świecie upgrade'nąć nasze plemię, jak najszybciej, jak najlepiej. E, jedzenie oczywiście zdobędziemy sobie stąd, bo nie będziemy się tam wielce fatygować. Rozdupcymy sobie tych oto tutaj alfa ciach burgerów. Po zabiciu oczywiście będziemy już mieli jakieś przyzwoite ilości jedzenia, które pozwolą nam jakoś rozwinąć. E, mam nadzieję, że uda nam się już trochę posiedzieć w kreatorze również, nie tylko, że e, będziemy siedzieć to, tylko tutaj, tylko będziemy również w kreatorze sobie trochę posiedzimy. Mm, dodamy naszej sztyksownicy jakieś <clears throat> jakieś nowe fajne itemy, coś w tym stylu. No bo póki co to jak widzimy, no nie ma tej, nie mamy tych itemów zbyt wielu. Te łobuzy tu łażą i on, mówię, tam coś knują. Łajzy. Dobra, tutaj już plemię moje do, zapierdzieliło. Już dostarczają mi odpowiedniej ilości żarcia. Oczywiście zaraz pójdziemy jeszcze raz, to to nie jest tak, że... Oczywiście czwórka musi iść, reszta zostaje i broni. Nawalamy w ciach burgerów. <laughs> Mówię, bardzo dobrze to w te plujki żeśmy inwestowali, bo one naprawdę się przydają. Zobaczcie, raz, dwa. Oni nas teraz nie będą atakować, my sobie weźmiemy. <clears throat> Strasznie się nas boją z tego co widzę. Nie za bardzo chcą. Weźmiecie coś, czy jeszcze, czy tak? No bo widzę, że niespecjalnie. Dobra, zbierają to jedzenie, zbierają. No i właśnie się skończyło. Mamy kolejne. Możemy oczywiście zaraz pododawać następne jednostki. Co ja tu zrobię? Bo chcę mieć jednak plemię na maksymalnym poziomie rozwinięte. Jak tylko się da, wracamy dalej. Chodźcie, chodźcie. Te, te mędy tutaj rozdupcymy jak się tylko da. Ciach burgery, <laughs> cholerne. Takie głupie nazwy. No i tak, w dzisiejszym odcinku, tak jak mówię, zajmiemy się no, zbieraniem tego żarcia. Żeby to żarcie było jednak w tej nasi, naszej bazie, bo tak póki co tego no, za wiele nie ma, cały czas jest wykorzystywane. E, teraz zbudujemy jeszcze jednego sztyksownika. E, sztyksownicę. No i potem będziemy już starali się upgrade'nąć jakoś e, nasze, nasze jednostki, no bo kurde, no coś by trzeba tu było upgrade'nąć, nie? Nie wiem, coś im dodać, coś tego, zbudować jakiś nowy budynek, który może coś nam da dodatkowo, no bo póki co to niewiele nam raczej dają. Ciach burgerów. Ty alfy bierzemy, bo te alfy mają dużo tego, dużo, dużo jedzenia nam dają.
No ale tu mówię, no mamy ponad sto dwadzieścia życia, czy tam prawie sto dwadzieścia życia, on, oni mają połowę z tego, nawet nie. Więc nie musimy się specjalnie obawiać o to, że nas zabiją, bo to, to, to by to raczej nie. No dobrze, mamy dziesięć żywności i póki co już więcej sztyksownic nie możemy dorobić, więc teraz będziemy się zajmowali gromadzeniem jedzenia w celach... Ej, patrzcie, co oni robią. Bić się. Nie ma, nie ma, nie ma. Sztyksownice! Do boju! <clears throat> No patrzcie, no patrzcie, mędy. Rozwalić, no co to? Małe jeszcze będzie pyskować. Poznosić żarełko. Dzięki żarełku będziemy mogli coś zbudować. Już możemy, zobaczcie. Dobra, tam też. Oszczepy. Dobra, bierzemy. Ale co z oddali? No to bierzemy od razu, bez gadania. To bym chciał. Kostur leczący, to by było dobre. Tylko to będziemy musieli podbić jakieś inne plemiona, bo to nam nie starczy, wiecie. Tak jest. I teraz mamy już kilka sztyksownic. Ja je sobie wezmę tak. Te do oszczepów, a ta, ostat-, a ta ostatnia do toporów. Tak, tak to zrobimy. Ładnie tutaj jedzenie wyzbierają. No, chyba wszystkie. Pięknie. Atakuje mnie inne plemię, atakują mnie fioletowi i możemy stracić... W tym momencie może być ciężko, bo możemy stracić troszkę... Możemy stracić troszkę... Troszkę sztyksownic i możemy stracić troszkę żywności, a tej żywności teraz mamy tutaj całkiem sporo, więc trzeba się dosyć ostro bronić. No, nie możemy se-, sobie dać ukraść. Na pewno nie możemy dać ukraść jedzenia, bo to jest przegięcie. Nie! Co to jest? No cholera, nie, bo mi będą porywać. Wynocha statku. Bo wiem, że jak mnie statek porwie, niby to umieram, więc to się nie dam. Na fight! Gdzie jest plemienny? Tu jest plemienny. Dobra, dawaj. Ciuru, ciuru. Nie, kurde, no bo patrz, już kradną. Zabij tego. Byle mi nie ukradł tego jedzenia, bo to cholera, ja się jedzenia nie ten. Nie pozwolę. Dobra. Tutaj wszystkich, ci co są najbliżej, żarcia. No patrz, już porwały. No statek kosmiczny tu porywa, co się dzieje? Kurde, tyle się dzieje. Człowiek nie ogarnia aż kiedy, co? Nie, tylko mnie nie porywaj. Nie porywaj mnie. Dobra, nie porywa mnie. Tego jeszcze, tego szybko, szybko. Tam jeszcze ktoś lezie, ale okej, to, to my go, my tu wszystkich pouzdrawiamy, jeżeli będziemy mieli kiedy. I teraz tego jeszcze. O, proszę, tu na hity, na hity, patrzcie to. Tylko strzelamy. I cudownie, i zbieramy żarełko teraz. Pięknie, ale nie możemy z nich akurat. Dobra, kto tam ma do leczenia?
Jedzcie. Wy musicie teraz coś zjeść, no bo jesteście jednak głodni, to faktycznie. Dobra, to idziemy, idziemy polować. Upolujemy teraz ogórki. Tu gdzieś były te ogórki, ale gdzie one są? Zniknęły mi. Tu są ogórasy. Atakujemy ogórasy. W sumie mam tam oszczepników i pochodników, no trudno. Nie chciałem oszczepników, ale już niech będą. Zniszczyć ogórki! Ogórki są złe. Nikt nie lubi ogórków. Ja się lubię ogórki. Każdy lubi ogórki. Tylko trzeba ich tutaj odpowiednio traktować. Ogórki trzeba odpowiednio traktować. Trzeba je ukisić. O, tak jest! Wiem, że w sumie jesteśmy mięsożercy i nie powinniśmy ogórków specjalnie ja- się zajadać ogórkami. No ale trudno. O, ten już ma żarcie, pięknie. Zbierz ładnie. No, zbieraj, zbieraj, kochanie, zbieraj. Ty patrz, złodzieja, no patrz. Dobra, wracać już do swoich zajęć. Chodź też pozbierać. Wszyscy muszą zbierać jedzenie. To nie ma tak, że, że ktoś może nie zbierać. Teraz wyjdziecie, wy też. Teraz mamy tutaj z kolei jakieś małe gatunku. Może będzie ich tu trochę więcej, no zobaczymy. Chociaż chyba nie będzie. No trudno. Okej, pozbierać. Co jest do pozbierania? Pozbierać. Mamy pięćdziesiąt dwa jedzenia. Wszystko pozbierane? Nie, tutaj jeszcze zostało. Ogórki. Ogórki wymiecione? Wymiecione. Kurde, elegancko. Wodzu, chodź no tu. Ustawisz im tutaj <laughs> pułapkę. Zobaczymy, może ktoś się da na to złapać. To było debilne, bo to jest taka debilna pułapka, że debilniejszej to już chyba człowiek nie mógł wymyślić. Musimy tak, to ze sto tego żarcia, no tak, to, to są takie małe, wiecie, ilości takie byle jakie. Podejdź tu i uciekaj. No uciekaj! No uciekaj! Wodzu! Spierdzielaj, ty debilu jeden! Dobra, bij się już, bo widzę, że musisz. Uciekaj! Wodzu, naginaj. Nie ma, nie... On tam wykończą się, tak czy siak. Zginą. Dobra, weźmiemy jeszcze tamtych, rozwalimy i wtedy możemy już spokojnie sobie będziemy mogli. O, patrzcie. O, perf! O Boże, ile żarełka. Patrzcie, to żarełko. Czekajcie, bo jeszcze ogórcie idą. Patrzcie, ile żarcia będzie teraz. Chodźcie, jeszcze więcej was potrzeba. Teraz to będziemy mieli żarcia. Normalnie. Multum! Zbierać żarełko, panowie, patrzcie, co tu się dzieje. Żarełka jak na srane. Byle mi to nie, żarełko nie zniknęło, zanim ja je uzbieram. Bo widzę, że już sobie znikają żarełka.
No nosicie, ale oni też mieli nosić, wiecie? Wy też. Wszyscy mają nosić. No to nie jest tak, że cholera jeden będzie nosił, a reszta to sobie będzie się patrzała. Wszyscy żrą, wszyscy noszą. Prosta sprawa, nie? Tego jedzenia ma być tu dużo. No, łagina łonota i koniec. Ościenie rybackie. Ale co to jest? Zwiększyć połowy do maksimum. No jak będzie to. Ale w sumie ja ryb nie łowię, ale to też tak bez sensu. Ja bym chciał to, kostury leczące. Ale tego nie mam. Marakasy bez sensu to. Tego nie używamy. Niech tam se ryby będą, ale marakasy, kutasy. No i poznikały, patrzcie. To my zaatakujemy, zniszczymy i koniec. Dobra, pozbierać, tak jest. Ups. To chyba nie, nie, nie mnie atakuje, prawda? Powiedzcie, że nie mnie. Chyba jednak mnie. Nie, tylko se lata. Dobrze. Niech se latają. No dobra, doniosą te jedzenia i będziemy próbowali tutaj coś w tej sztyksownicy zmienić. Nie wiem, dodamy jej może pancerz na tyłek, bo jednak tutaj E A lubi takie gejowskie akcenty, to faktycznie już by ktoś, jeden z widzów zwrócił uwagę, że lepiej dodać ten pancerz na dupsko, no bo przecież E A i gejowskie akcenty są na porządku dziennym, więc jak najbardziej to zrobię. Dupę trzeba chronić. Na golasa się nie biega. No dobra, no to jedziemy. Weźmiemy, sprawdzimy, co w tej sztyksownicy da się zrobić. Dodamy może jakieś życie, żeby miała więcej, bo też dużo super nie ma, nie? My mamy wytrzymałość, tak? Tu wytrzymałość jest na poziomie czwartym. A ja ile mam? czterdzieści sześć tych ubranek, a jak budżet? Nie wiem, nie wiem w jaki... To, bo to się z totemów zdobywa, wiecie chyba. I, i to można jakoś tutaj... Towarzyskie mi jest niepotrzebne, walka i towarzyskie, to ja bym tylko walka. Bo my mamy to, walka dwa, no to możemy to usunąć i założyć sobie... Oj, czekajcie, bo to już tak nie jest normalnie. Możemy fajniejsze takie już. O, dobre. I teraz tak, mamy hełm, mamy... To nam daje zbieractwo, ale to my tylko do walki i do wytrzymałości w sumie bym chciał. Więc to sprzedamy, a to sobie kupimy. O, taka <laughs> dzika trochę, ale okej. Okay. Wytrzymałość poziom pięć, wytrzymałość jeden, towarzyskie, walka. Kurde, szkoda, że mnie na to nie stać. No się będzie mnie stać, tylko może są jakieś fajniejsze. Karmadło, metalobark. Hmm. Pająk brosza, to są takie już dodatki, widzę. To już nic nie daje, to, to faktycznie byle gówna. Na to, żeby mnie było stać, tylko co ja mam z tego? Bo ja naprawdę nie wiem, gdzie ja coś mam. Czy ja w ogóle mam taką rzecz? A mam te liście. Mam te liście walki, a tu mi walk wytrzymałość pięć, a tu walka trzy. Pytanie, czy lepiej wytrzymałość, czy walka?
Bo czekaj, bo tu jest zbieractwo. Cztery? Dużo. Walkę już mamy na pięć, to już tego nie potrzebujemy. Wytrzymałość, żeby się zwiększyła. Ale nie wiem, gdzie jest ta wytrzymałość. <clears throat> Wytrzymałość mamy na czwórce. Czyli tu mamy tą wytrzymałość. To czekajcie, nie, to zrobimy inaczej. To zostawimy. Tą maskę, ta maska co dawała? Walkę na pięć, to okej. To możemy skasować. I damy wytrzymałość, będzie na pięć. Okej. Przepraszam za te dzikie krzyki Huberta, ale no widzicie, ten człowiek się podnieca, jak mu się komputer włącza, więc wiecie. No okej, no tak to wygląda. Co tu mamy jeszcze? Zbieractwo towarzyskie, no tu jest wytrzymałość, nie wiem, jakoś się baguje i tu mi zbieractwo i dobra. Tak więc mamy walkę i wytrzymałość na maksa, ale moglibyśmy jej dodać jeszcze jakieś pióropusze, na przykład sprzączo znak gdzieś tutaj na tyłek, żeby jednak tu chronić te okolice. <laughs> Wygląda trochę jak zbiornik z paliwem, ale okej. Tak zostawimy tę sztyksownicę. Jest teraz praktycznie maksymalnie wytrzymała i najlepsza w walce. Lepiej już jej tutaj nie, nie zrobimy. Lepszej już nie da się po prostu. Co tam się dzieje? Dobrze. Tak, jest sztyksownica, tak będzie ona wyglądała. Ma zbiornik na paliwo na tyłku. Żarcia mamy dużo. Tak więc możemy atakować nas- następne plemię. Idziemy. Rozwalimy ich. Powinno się udać. Kurde, są w sumie tacy dosyć już, oszczepy mają, marakasy, nie wiem po co im marakasy, kostury leczące. To chcę sobie odblokować, prawda? Ale czekajcie, bo nas atakuje plemię. Nie, nie, bo ja wylazłem, a plemię nas atakuje. Wracać, wracać! Jesteśmy atakowani przez plemię, nie możemy, <clears throat> nie możemy aktualnie nigdzie wychodzić, ale możemy sobie posiłek trzasnąć. Om, nom, nom, nom. Ty patrz, cwaniaka, co on tu się skrada? Co to za łajz? Wszyscy się najedzą, nikt się nie naje pewnie. Kolejka jest. A, cwaniaki się ustawiają w kolejkę. Tylko że szkoda, że zaraz zostaniemy zaatakowani, ale kto by się tym przejmował? Nikt. Lepiej w kolejce jeść. Na fajty! No patrzcie, rzucili się na włócznika mojego biednego. Nikt tam ze zdrowiem, bo strasznie malutkie to jest, powiem wam. I... Ale ze zdrowiem chyba nikt jakoś niespecjalnie. Nie wygląda strasznie jakoś. Strzelcie, okej, dobra. Chciałem, żebyście się najedli, ale widzę, że nie ma czasu teraz. Ten chciałbym, żeby się uleczył trochę. No tak mu się to życie niespecjalnie szybko ulecza. To faktycznie są moje odgłosy. <laughs> Sztyksownice jak nic.
Trzeba ich nakarmić jednak, wiecie. Nie wszystkich, ale są takie osobniki, które naprawdę już są głodne i lepiej je nakarmić. Na przykład ten właśnie. I dopiero potem zaatakujemy, chociaż widzę, że on tutaj ma naprawdę no sporo, sporo ma armii, ma już dwunastu, ma po sto sześć życia, no to już jest dużo, my już więcej życia mieć nie możemy, jak te sto dwadzieścia niestety. Dobra, najedzeni, najedzeni, zdrowi, atakujemy. No w tym odcinku coś się musi dziać, zaatakujemy wreszcie, nie? Trochę nam mogą wykraść w tym momencie żarcie, ale trudno, ja tam się tego nie obawiam jakoś super specjalnie. Wykradną to wykradną. No zaatakujecie mnie naprawdę? O matko. Dobra, widzę, że trzeba jeszcze po drodze porządki porobić. No tak to jest, jak się przełazi przez gniazdo wrogów, nie? <laughs> Generalnie moglibyśmy tego uniknąć, ale już trudno, zaatakowali, no to... Teraz nie będę zbierał jednak jedzenia, bo mam ważniejsze rzeczy. Naginamy tutaj. To jest ważniejsze. Trochę ich tu kurde jest. Mm, będzie ciężko. To już nie będzie taka łatwa walka. Tu stracimy trochę jednostek. Tej chyba mnie nie atakuje, nie? Chyba nie. Dawaj wodza. Wodzu, chodź tu. Wodzu, patrzcie jak wodzu zrobi. Ciachanki i nie ma. I życia połowy. I proszę bardzo. Pięknie. Atakować, atakować. Napierdzielać. Kurde. Wodzu, tylko mi nie zgiń. Wodzu podpierdzieli żarełko. <laughs> I pójdzie sobie, nie? Ten cały wodzu. To się tam wo... No, no mówię, no i no, nagina. Już ucieka. Dobra, trzeba się tak, wiecie, hurtem sprężyć, każdego wykończyć, żeby mi tu się nie panoszyły jednostki. Dobra. Się to naprawdę są plemienne rozgrywki na najwyższym poziomie. Jeszcze tego. O, tego wykończyć. Ty uważaj, bo tamten jest epicki stwór jakiś, który niespecjalnie ma ochotę, który ma ochotę chyba mnie zaatakować, tak to wygląda. Zabić, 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 zabić. Dobra, zabity. Teraz to. O kurde, atakuje mnie inne plemię. No ale które? Zieleńcy. Dobra, dorabiamy. Babiesy. Będzie trzeba szybko zdążyć wrócić, bo jak nie zdążymy wrócić, to jest koniec. Dobra, babies jest. Hurra, rodzi się morszworek, super. Kuba w kopach.
Tak jest. Rozwalać, rozwalać, panowie, rozwalać. Tutaj nie ma czasu. Trzeba szybkie akcje robić jednak. Mam nadzieję, że pochodniarze akurat stoją pod tym budynkiem, bo jak nie, to to będzie bardzo głupie. W sumie mam tylko dwóch pochodniarzy, trochę mało, ale no zawsze. Nie atakuje wcale inne plemię. Wydaje mi się, że to miało atakować, no ale hmm. No ciekawe, jakby miało atakować. I co? Czym? To jest zasadnicze pytanie. Czym by miało mnie atakować? No dobra, że żarcie mi kradną, to widzę. To wiem. To czułem. Tak! Największe plemię w sumie, jakie tu było, zostało przez nas unicestwione. Mamy ten tank na tył, na dupsku, to <laughs> no jesteśmy bezpieczni. Super, udało się. Uuu. Kolejny totem. Wioska Lawendowy została pokonana przez twoje plemię i narzędzia i wyposażenie zdobyte na pokonanej przeciwnicy są teraz dostępne na ekranie Playing Play. Twój totem jest już prawie ukończony. Został ostatni, ostatnie plemię. No patrzcie. O, no to masz przejebane kończyny. Ci teraz dupnie w łeb. Tak trochę się nie spodział, nie? <laughs> Dobra, mamy jakieś, możemy teraz medika. Okej. Ty będziesz leczący, będziesz szaman, będziesz leczył. No, umba jaka, jaka. No wiem, że jaka, jaka. No i dobra, i zostało nam w sumie ostatnie plemię do zdobycia, do zniszczenia. No, wystarczy po prostu tu dojść i nic więcej. No to zrobimy sobie jeszcze w tym odcinku chyba. Albo może... Albo może nie. Uuu, złe duchy. Mamy leczącego? Gdzie jest healer? Leczy już, healer jest. No dobra. To już nie w tym odcinku. Dzisiejszy odcinek się zakończy na dwudziestu minutach. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć aż do końca e, tej gry, która wydaje mi się, że długa nie będzie, ale mam nadzieję, że będziecie ze mną. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Do widzenia, cześć!